Start Arcade za 20G51M. Nie wiem, co to znaczy.
To są takie końce i potem możesz w sklepie wykorzystać w tej grze, nie? No to jest ogólnie sklepik, stroje i te inne.
To weź ten. Składy chyba wejdź.
No chyba składy są meczami 4 na 4.
No coś tak, wszyscy są gotowi, tak?
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, musimy, znaczy możesz wybrać tryb, ale i tak my musimy dać styl, musimy dać gotowość tak jakby.
Aha, dobra. No to dajcie gotowość.
Dobra, no ja już idę dać.
To ja jeszcze włosy zmienię tylko, albo czapkę jakąś ubiorę.
Dobra, no ja dam gotowość.
Jakie włosy biorę. <laughs> Dobra, jest ready.
A to nas jakoś ustasz czy jak, bo tu w sumie już nie wiem, jakbym zagrał.
Wszyscy Liga Szósta, także lamić będziemy fajnie razem. O, ktoś, już mam pierwszego widza. Witam cię, widzu. Daj donata.
Witamy.
Daj to no i to od razu.
Daj donata.
Wiadomo, AWDP Mistrz Ligi. Pozdrawiamy.
Tak. Uważaj, bo tu nie możesz się, wiesz, mówić tego, co
Normalnie.
Żartuję.
chcesz na swoich streamach, bo to ci zaraz zbanują.
A właśnie, no to sorry, to ja się powstrzymam.
Uważaj, bo tu nie możesz się, wiesz, mówić tego, co chcesz na swoich streamach, bo to ci zaraz zbanują.
Chciałem powiedzieć coś obraźliwego sobie, ale...
Dobra, czekajcie. Gdzie mam to wrzucić, żebyście mieli linka do tego?
Nie wiem. Na grupie od Łośka jesteśmy?
To prześlij Czekalskiemu na priv.
No chyba tam jestem. No.
No to możesz na grupę od Łośka, nie? Jeszcze ktoś może tam z ciekawości. Będą widzowie. Coś ty sobie za wdzianku wziął.
Napisałem to na grupie. Następna łoźka wyglądać będzie tak. <laughs> Dobra, dawaj Jay. Chuj swoim wdziankiem, gramy.
No dobra już. No, niech tak będzie, potem sobie wezmę.
Mamy dwóch napastników, jednego sprintera i jednego obrońcę, tak? Na to wychodzi. Nie, pomocnik, atak, atak. Nie, też jesteś pomocnik. A co to są za te ikonki przy was? To nie są jakieś umiejętności czy coś?
Które to te takie czerwone, zielone, niebieskie? No to to są umiejętności.
No, no, no.
Czerwone to...
Ty czekaj, bo Jay wyszedł. Ty, Jay wyszedł, anuluj.
No to jest tak jakby
A to...
Anuluj.
silniejszy strzał. Ty masz jakieś tam dokładniejsze podanie. Przez chwilę on miał takie przyspieszenie.
Czekaj, ja na szybkości dobiję, bo mi wyjebało.
No.
Nie powiem ci dokładnie gdzie, ale ten strzał jest OP, więc jak my go włączymy, to podać nam piłę z silosem i
Od was.
Ale to są umiejętności, tak?
bramkarz będzie...
Jakieś dodatkowe po prostu.
Tak.
No, no. Jay, zaprosiłem cię jeszcze raz.
Mhm, ale mam tak jak wbiję do ciebie drogi. No jest.
Dobra, daj już gotowy, już tam nic nie kombinuj.
Nigdy w życiu.
Kustomujemy postacie, kurna, bez kolegów. W składzie. Kurczę, no brakuje mi tylko tego trybu, że można było wyszukać sobie, wiesz, przeciwnika, nie? I sobie teraz gramy sobie 4 na 4, nie?
To normalnie łośkapa z tego by się zrobiło.
Dzisiaj sobie ten, będę grał. Volta.
Daj gotowe przeczące. No, w końcu.
Kurde, nie gadaj, że teraz na mnie wczyta. Znaczy...
Nie no, wiesz, nie wiadomo ile osób gra, nie?
Tam, no mało. Nie wiem, kto odpala Voltę.
Chwila cierpliwości. Jak najwyżej nic nie znajdzie, to w arcade sobie pogramy.
No, ewentualnie tak. O, uciekł. Już jedyny widz.
<laughs> Znudziło mu się wolno.
Ale łapkę zostawił.
Albo zostawi, no i dobrze.
Ja też zostawiłem, nie. I tyle. Wyłączam.
A w ogóle ktoś wie, jak na VPL wyjść z tego, znaczy anulować kontrakt?
To oni ci muszą.
Czy muszę do nich napisać?
Co? Co?
Nie, bo z FC Mazur ten, dobiłem do właśnie ten, mineralny.
Mhm.
To jeżeli, kurde, ktoś nas ogląda, to niech skład robi. Może rzeczywiście nie było wtedy problemu, bo by szybko znalazło, nie? Tylko ludzie by się wkurzali, jakby rzeczywiście chcieli zagrać, kurna, tego.
No.
A chcieliby zagrać normalny meczyk, a mimo wszystko znajdowałoby jakichś randomów, nie?
To weź anuluj szukanie jeszcze raz.
Rób od razu na grupie od polskich lig, czy ktoś gra może mecz.
No a co jest z tym Jayem, że go wywala ciągle?
Nie wiem.
No właśnie mnie wyjebało, chuj wie dlaczego. Chyba za długo coś. Nie wiem, może też dlatego, że dopiero wiesz, pierwszy raz.
Nie no, tylko ciebie wyrzuciło drugi raz.
No mówię, że może dlatego też, że tego, że jak to się nazywa.
Ty, a mi coś ścięło.
Że Volta.
Ja nic nie mogę... Ja nie mogę wyjść z tego w ogóle.
Mi też.
Znaczy ja mogę tam tutaj ruszać ubraniami i tak dalej, ale nie mogę przerwać szukania.
Jay, zbagowałeś na lobby.
No, Jay nam zbugował.
No i...
No to róbcie szybki reset, wracamy i jeszcze raz próbujemy, jak nie to arcade. Szybki reset, widzowie. Mam trzech widzów, także wiecie.